Ach, kurde. Czekajcie. Ja. Ale to ładnie. To się na kamerze nie wydaje tak wysokie, jak jest w rzeczywistości. To zamknie, zabarykadowane. Ja, był tu jakiś eksplorator chyba. Rękawiczki zostawił. E, tam.
Ej, to dwa.
I tam po nich tam jest jakieś okno. Zobaczymy, w którym wejdziemy.
Op, op,
Chodźmy tu. No, kurde, krzywy.
Ej, to jest, ej, patrz, jak myślone tu jest.
Ale raczej by nikt nie drogi.
Nie możemy nic wybijać. Możemy tylko korzystać z tego, co jest.
Droga jest.
Ale to jest chyba tego pałacu.
Mogliśmy tą drogę.
Mniejsza z tym. Okej. Tu jest wyjście, zakaz wstępu. Tu jest okno, tu wejdziemy. Kameruj mnie, spróbuję wejść. Bo do filmu, nie? Już?
Ja nie ważę.
Cały czas kameruję. Już? Dobra, chodź. No chodź, podaj mi telefon.
Chodź Mikołaj.
Żeby było ładnie widać. O, kamera. Ach. Włączę latarę. Czekajcie. Kurde.
Dawaj, właśnie. Ja tu nie ważę, bo nie mogę.
A zobacz. Zobaczcie. Jest jakiś ten. Nie da się niestety otworzyć. Ale to się da. Kuchenka.
Ej, woda to nie
O, dobra. O, tu jest. Coś był tu jakiś eksplorator na sto procent, ale... Ale śmieci, nieładnie, tak się nie robi. Tam była paczka lejsów, wow. Ale to jest duże, trzeba patrzeć pod nogi.
Ej, tu jest
Ja. O, to był trzmiel i motyl, umarli. Ja, ładnie tutaj, wciul. Tu jeszcze chodźmy zobaczyć. A tu coś jest. Ja, butelka po to dość drogim winie, a tu jest jakiś obraz. Nie, lustro jednak. Flask, a dobra, ten. Co tu mamy? Toaleta.
Drzwi, tu był kibel.
Pa. Zobacz.
Ojej. No. Drzwi ktoś musiał wyważyć. Nie, to są drzwi, to nie wiem skąd. Wieszaki. Dobra. Ziomek to też nagrywa. Jest fortepian. Gra? Nie, ale wow.
Dobra, idziemy dalej.
Nie chcę go zepsuć. Ale ładny jest.
Idź no.
To jest taka sala. Czekaj. Nie ma tu nic. Co to? Nic. Takiego lustro kolejne. To jest kolejne lustro, a tu jest piec kaflowy. Ach. O. Ej. Tam jeszcze chodźcie. Ej. Tu jeszcze chodźcie. Tam.
Po co to wszystko?
Rura jakaś. Schody na górę. Ale jeszcze zobaczmy parter, dopiero później na górę pójdziemy, nie? To tędy chodźcie. Ja zobaczcie, co tu jest. Jakieś framugi, o kurde. Ja, to się zarwało.
Ej, to nie idziemy do góry. Bo tam jest, ej, ostatnio.
A może to są jakieś zwłoki? Nie, nie ma. Nawet dobrze. Dobra, szliśmy stąd. Nie ma nic ciekawego, bo mi się pamięć w telefonie skończyła, nie? Dobra. S- ja sprawdźmy tu. A potem zejdziemy na piwnicę.
Mogłem jechać.
Ej, sorry, sorry. Jak fajnie. Tu kaloryfer. Ja, dziury, patrzcie, to jest zarwane.
O kurwa, to nie ma po co do góry wchodzić, bo wtedy
A, e, to wisi przecież na tej lince, jakby to mi na łeb jebło. Nie mam niestety kasku, a patrzę się przez ekran telefonu, więc silnie bezpiecznie. Zerwało się metalowe dru... No dobra, już wszystko tutaj zwiedziliśmy. Idziemy na dół. Będę dużo pauzował, bo mam mało miejsca w aparacie.
on tam jest ciemno.
Okej.
Jeśli Rafał na pewno to...
No patrzcie, ile słomy. Wszystko jest pozarywane. Nie boję się iść na górę, ale to jest strasznie ryzykowne. Ja, co tu jest? Ale kozak.
A to może być jakiś dzik? Nie, bo to... Tu nic nie ma ciekawego. Cofniemy. A, tu jest coś. Ale... Również nie ma nic takiego.
Co?
No chodźmy. Ja tu jest coś zawinięte, kamień.
A jajka. Kaczek.
Okej.
I klatki do królików.
Ja, to chyba jakaś do robienia czegoś fabryka.
Do słomy.
W sensie nie, albo to mi się wygląda jak maszyna do szycia, ale nie wiem, nie znam się.
Dobra, idziemy.
Pająk mnie oblazł. Mniejsza z nim. Materac.
Ale długo nie będziemy tam na dole siedzieć, nie?
Nie. Znacie.
Więc nie muszę iść, bo ja się boję, dobra?
Dobra. E, to jeszcze tu, bo tu jest naprzeciwko pomieszczenia.
Tu, Oskar.
Ja.
Jest. Tu kotłownia, to po chuj tu idziemy.
Wiem, ale to fajnie zobaczyć. Ja. Możemy to sobie pootwierać. W środku nic nie ma. Ale zobaczcie, piec. Nie, to elektrownia chyba, nie, nawet nie wiem. To dziwnie wygląda, ale drzwiczki ciężkie. E. Płakałbym, jakby to wybuchło. By mnie zabiło.
Kakao.
Nie ma nic.
Dobra, idziemy tam.
Tam jeszcze jest coś. Trzeba to wszystko zwiedzić. Tutaj próbował wejść. Jeśli weszedł, to był chudy. O! To jest to, co było pod tym.
O, ptaki.
A, spójrzcie. To jest ta dziura, co patrzyłem.
Myszy słychać, ptaki.
Wyzięte, nie? Chyba.
Okej, to idziemy dalej. To jest... Dobra.
Ej, myszy, ptaki słychać.
Idziemy tu. Szybko, jaki tunel. Strasznie. Uwaga na głowę, bo rury są nisko na takim poziomie, że uderzysz raczej. Tu jeszcze jest coś. Mamy coś ciekawego. O kurde. Patrzę pod nogi. Liny. Mnóstwo lin. Nic więcej.
Ale już nie mieszkają, już nie. A to już zostały po prostu za starego tego.
Materac. O.
Dobra.
Dobra, najpierw w lewo. Potem w prawo. A to jest chyba to samo, no. Teraz w prawo. Ja. Ja, co to jest? E, to nic. Takiego.
Tu coś, nic nie ma.
Kurwa.
Nie ma nic.
Kurwa.
Okej, idziemy dalej. Będą się zwalniać miejsca, chodźcie.
Będziemy iść.
Dobra. Jedę przodem. Okej. Ja. Ostrość. O. Tu, tu jest coś, piłka.
Już na końcu jesteśmy.
Ja nie będę jej oczywiście niszczył. Chciałem przetestować piłkę.
Dobra, chodź. Dobra, będę nagrywają te rury.
Coś. Zeta. Ale to chyba nowa, nie wiem nawet.
No, tam idziemy.
Tu nic nie ma gazety. A to co, co tu mamy? Drzwi.
Nie, chuj.
Chciałem zobaczyć, jak ciężkie są.
Ej, Oskar.
Nie ma nic ciekawego. Ja nie mogę się doczekać góry, ale piwnica też jest ciekawa. A to co jest?
Ale do góry nie idziemy.
Ja idę, wy nie musicie.
To, to idź, ja czekam z Oskarem na dole.
No, będziecie czekać. Będziecie mogli sobie zdjęcia jeszcze porobić. Okej. I doszliśmy do końca.
Ej, to tu jakiś tutaj, ale
Ja. Dobra. No to doszliśmy do końca, to się wracamy i widzimy się już na środku.
Dobra.
Tam już byliśmy.
Niech idzie Serafin.
A nie, tamtędyk, dobra.
Nie no tu patrz, to są bardziej pomurowane.
No to chodźmy tędyk. Może być bezpieczniej.
Idź pierwszy, Rafał.
Wody. Ja, wszystko takie się chwieje. Widać, że to było w etapie chyba budowy. Sorry za słabą jakość wideo, bo mi kamerę może przetrę. O, jest lepiej.
Dobra, nie, nie, nie. Nie boję się, ale...
Ja. To się łatwo zarwie, bo to są dechy i... Nie wiem, co tam jeszcze.
Ej, ale to się nie wiem, kiedy?
Czemu?
No chodź, no, no nieważne.
Ja. Zobaczcie to. Wyjście na daszek. A stabilny nawet. Ja, ale tu nic ciekawego nie ma. Stamtąd jeszcze okno wam pokażę. Co jest za oknem. Taka trawa, nic ciekawego. Ja, tu jest fajnie, ale to już nie mogę, sorry, bo nie mogę patrzeć przez kamerę.
Nie.
Ja.
Rafał, nie. To my już nie widzę tego.
Czuję, że tu się coś może zarwać.
Nie. Rafał.
Dobra. Nie, ja tam tylko z... z... Ała, no.
No i sidło.
Szczepiło mi się coś do nogi.
Nie, to nie idzie.
Drabina, przejść pod drabiną to...
Dał nie.
Tylko chcę zobaczyć.
Kurwa, no Rafał! Dobra.
Nie, czekajcie sekundę.
My jedziemy na razie. Ja dzwonię po moją mamę. Wypierdalaj tam.
Jedziemy.
Rafał, my jedziemy.
Tam nie ma nic ciekawego. Nie, idę do was.
Urbex, kurwa.
A ja wiem, co kurwa z nim robię.
Nie, dobra, już nie będę tak wchodził. Po drabinie to się nie złamało, bo ważenie takie.
No dobra, ale kurwa, pękłaby któraś deska i kurwa leżysz. A ja nie będę za. A bo mi się to nie podoba, jak on łazi i skoko po tych jebanych.
Snopki. Ja na to mówię snopki.
O tu ja.
O, jesteśmy tutaj, gdzie to było, więc nie musiałem wchodzić.
Ja tam.
To już nie będę ryzykował. Chłopaki mają rację.
Tam. Tam.
Tam nie ma nic ciekawego, jedziemy tu.
Kurwa, szkoda, że nie mam mocniejszego, jakbym jebł. Czuję, jak to się...
A tu kurwa.
Nie, no i stój tu.
Będę chodził blisko ściany, wtedy się na pewno nie zarwie, chociaż tam no.
I to kurwie zaraz to skoczy z dęba.
Bezpieczne. Dobra, tam już nie wchodzimy, bo niebezpiecznie.
I tam, tam już też nie idziemy tam dalej, bo tu są domy.
Tu jest jeszcze piętro chyba. Ale nie wiem.
Rafał, no jest.
Dobra, chciałem tylko zobaczyć.
Tam tu już nie idziemy. To jest pozarywane w pizdę.
Dobra.
Nie. Rafał, nie!
Nie no. Ja, ja wiem.
Rafał!
Czekaj. Blisko ściany chodźcie.
Nie!
I się nie zarwie.
To jest wszędzie pozarywane.
Nie.
No, pa.
To jest stabilnie, tam jest.
Co?
Chodźcie powoli. Powoli, bardzo powoli. Ja.
Uważaj, nie.
Tu jest coś. Powoli i delikatnie. Stawajcie tu, wiecie, nie? Z wyczuciem. I blisko tej ściany chodźcie.
Rafał, tam już nie.
No chodźcie. Jak będzie niebezpiecznie, to mi mówcie. Się tam posłucham.
Nie.
O kurde.
Chodź tu. No weź się coś mówię.
Dobra, tam nie idę.
Ja tu się uginam, ja to ten.
Bo tam jest niebezpiecznie, idziemy. Są te schody i tam jeszcze coś jest, to pójdziemy jeszcze tam.
Ej, Oskar, pójdź latarnik idzie sobie. On z tą kamerą taką to.
Co? Dobra.
O kurwa.
Tutaj pójdę, po gruzie raczej się nie zapadnę. Mam nadzieję. Tu, no i tu było tylko tyle.
Nic nie ma, wyżej. Ej, ej.
Ja się boję trochę. I, już się nie boję.
Ja się kurwa też uginałem.
Bałem się. Ja.
Gdzie?
Tam nie ma nic.
Dobra.
Tu jeszcze zobaczę, tak.
Tu nie wchodź na górę.
Nie, no nie, nie wchodzę, tu jest zarwane, to widzę, czuję.
Ten przez to zrywa, to zarywane.
To nic. Chodzę tak powoli. Zobaczcie.
O kurwa, ja tam nie idę dalej, bo tam skrzypiały dechy.
Jak będą skrzypieć, to ja schodzę, nie? Tu nie ma nic ciekawego.
Tu też nie ma, dobra, idziemy na dół.
Tylko tak kamerą, dobra. Wszystko.
Mogę ich oświetlę?
Tu też nic nie było. No to kończę. Zobaczymy, co jeszcze jest. Może jak będzie coś ciekawego, to tam, to wam pokażę.
Ej.
Ach, fajnie tu.
Ej, to chyba można.
Hej, ciekawe mogliśmy.
To jeszcze coś takiego ciekawego. Ach, i tam drzewo. A nie, to posiedzimy za chwilę, bo przyjemnie. Jak sobie tak chwilę posiedzimy, to potem pójdziemy jeszcze coś może ciekawego znajdziemy, zrobimy. No. No, jesteśmy już w domu po tej dość ekscytującej eksploracji. Tutaj chciałbym zachęcić Was do subskrypcji kanału oraz polajkowania materiału. Zdjęcia z tej wyprawy znajdziecie na moim Instagramie, po prostu Stapi. Yy, no, to tyle z ogłoszeń, trzymajcie się, cześć.